Siemaneczko ludzie, dzisiaj gramy w The Baby in Yellow. To co to jest? Co to jest? Jakaś rampa. Okej. Mamy wejść do mieszkania, nie wchodź na górę. No ale chyba nie mamy innego wyjścia, musimy. Wojeny. No dobrze. Podążaj za białym królikiem. Dobrze. Ten biały królik wydaje mi się podejrzany. Uuu. Idziemy windą. O. Winda. Cyk. Dobra, widzimy się w czwartej chyba nocy. Nie, to jest szaleństwo Pikmana i mi się wydaje, że to może być podejrzane. Szybko w stronę wyjścia mały króliczek skoczył. No. O co chodzi? Totalnie nie wiem, nie rozumiem. Nie, no to jest podejrzane. Ojeny! O, okej. Proszę, ja chcę wyjść. Dobrze. Idę w tym kierunku. O, secret. Dobra. O, ja uwalniam duszę. Spoko chyba. Spoko chyba, co? Dobrze. Idziemy. No nie, ty mały kurde. Pikman. Słab dziecko. Kurde. No jak złapać to dziecko najgorsze? No tutaj jesteś. Czekaj, a to co to jest? Czy to jest potrzebne? Chyba tak. Fortepian. Czy pianino. Druga część. Gdzieś musi być chyba trzecia. Z tego co tutaj widzę, chyba dziecka nie złapiemy. No i elegancko, mamy trzecią część. Graj na pianinie. Dobrze. Mhm. The Kings. The Kings coś tam. Ojej, dziecko się teleportuje. Czy to przełącznik? No tak, kucnij. No dobrze. Dobra.
Dobra. Okej. Jakaś płyta. Zasłuchaj nagrania Pikmana. O, wow. O, wow. O jest! O Boże, jak się wystraszyłem. Ludzie, wpiszcie w komentarzu, czy wy też się wystraszyliście. Otwórz nagranie. Haha. Essa stąd, dziecko, essa. Haha. I teraz możemy otworzyć. Dobrze. No i mamy windę. Wyjście awaryjne na dole. Nie ma prądu. <laughs> Cholera. No więc... Dobra. Co to jest? <laughs> Nie rozumiem. Te rzeczy są porąbane. Elektryk. O nie, no zamknęło się. Uuu, bezpiecznik. Bezpiecznik. Dobra, gdzie jest drugi? Tutaj. O. Dobrze. Oj. A czy to takie łatwe? No właśnie. No ty kurde. Dobra, ja nie mogę, muszę jakiś szyfr. 2, 3, 1 i 2. Nie, 4. Nie wiem. Dobra, dziecko, nie. No, zamknięte? Serio? Dobra. No, ty kurde. Ty. Nie, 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 nie. Dobra, teraz to musi się udać. Próbowałem chyba 10 razy, ale ciągle on zabiera mi bezpiecznik jeden. I tutaj coś zauważyłem. 4, 3. To może być część kodu. No i zobaczmy. 4, 3, 4, 3, 1, 1, 7. Dobrze. Dobra, więc dziecko. Pa. Ha. Ojej, mu się to podoba. No to spoko, no. Skoro mu się podoba, to się podoba, no. Dobrze. Wróć do windy. Mam nadzieję, że... O! Wojeny! Dziecko! Myślałem, że ci się to podoba. Nie odchodź. Nie, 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 nie. Się cykam.
Mhm. No. Dziecko atakuje, dziecko atakuje. Dobra, cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra, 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 dobra. No escape, oczywiście, że escape. No chyba źle napisane było escape, gdzie jest klucz? Dobrze. I... Ojej, ja się cykam. No dobra, dobra, nie. Ała! Dziecko! Coś się dzieje. Ludzie, wyjście, nie zostawiaj mnie. Zostań tutaj na zawsze. Zostanę tu na zawsze, oczywiście. Okej. Tak. What? Nakarm dziecko. No. Odwrócone coś. Gdzie mogę coś otworzyć? Takim kluczem. Dobra. Ale nie, na pewno nie wezmę butelki z lodówki. Jakieś sekrety tu są? No dobra. Więc szukamy wyjścia. Po 10 minutach po prawie 10 minutach nie mogłem znaleźć i okazuje się, że tutaj jest z sercem. No i tutaj mogłem... Gdzie ja zostawiłem to? Ej, ludzie. Ludzie, gdzie ja zostawiłem to? Stwórzmy to. A tutaj chyba. Ojej, no serio nie mogę tego podnieść. Ale, no, ja bym to upuścił, najgorzej. Ja teraz, dobra, ludzie, za chwilę wrócę. Dobra, jestem i tutaj widzimy klucz w kształcie serca. No więc na górze możemy iść. No i odkryłem właśnie taką rzecz niesamowitą. Patrzcie na to. Ojeny. Mam podnieść to dziecko? Podejrzane, bardzo podejrzane, muszę przyznać. Dziecko, dziecko. Dobra. Teraz muszę zrobić tą jakąś rozprawę. No i cyk, patrzcie na to, kurde, jaka sztuczka. Znowu? Ej, no nie wiem, czy mam jakieś halucynacje, czy co? Oczywiście w grze. No mam chyba jakieś halucynacje w tej grze.
Spoko. A w ogóle to jest kotek, siema. 9 kotków, to chyba dużo, co? Nie, nie biorę go, oczywiście, oczywiście. Trzeci raz już nie będę go brał. Dziecko, nie idź prosto za mną. Nie, nie idź za mną, dziecko. Nie no, ono będzie iść za mną, nie? To dziecko. Nie no, dziecko, jesteś... Nie no, dobra, ja idę. Ja idę. Dobra. O! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. To jakieś wiadomości? Ojeny. <laughs> No dobra, śmieszny jesteś. Nie, nie biorę. Nie biorę dziecka, bo to dziecko jest... Nie wiem. O. No nie. Nie, nie mogę. To bardzo zmęczony chłopiec. No. O kurczę. Bardzo zmęczony. Boże. Się cykam. Nie. O jeny. Dobra. Nie, nie posadzę tu w łóżku. O, dusza. Kapelusze. Ha! No. Wystraszony. To się wystraszył? Czy gracz się wystraszył? Bo ja nie wiem, co to jest? To jest ten doktor cały. Bo coś, kurde. No nie, ty mały. Nie, nie, nie idę w lewo, nie idę. O kurde. Jeny. Dobra. Kurde. Ale się wystraszyłem. Dobra, jeśli mnie coś pominąłem, to... O jeny. No czemu? Nie, nie, nie coward.
Dobra. Tutaj. Ojeny! Co to w ogóle jest? Ojeny! Jakieś wskazówki ktoś nam daje. Biegnij, mały króliczku, nie jesteś jedyny. Zawsze będzie ich więcej. No dobrze. I co? Serio? Dobra, kończymy odcinek, zapraszam na kolejny.